Cześć wszystkim! Dzisiaj będziemy kuchniować sernik. Do jego wykonania będą nam potrzebne te oto produkty. 200 ml śmietanki 36, 320 ml kwaśnej śmietany 18, 220 g herbatników, ja już je tutaj pokruszyłam, 100 g masła, 2 cukry wanilinowe, 150 g cukru, kilogram twarogu tłustego, 3 łyżki stołowe mąki ziemniaczanej oraz 5 jajek. To co, kochani, kuchniujemy. Zaczniemy od spodu sernika. Do zmielonych bądź rozbitych herbatników dodajemy roztopione masło. Wszystko razem łączymy w jedną zwartą masę. A następnie przekładamy na formę do pieczenia. Za pomocą dłoni staramy się ugnieść wszystko tak, aby spód sernika był zwarty. Tak przygotowany spód wkładamy do lodówki, niech się chłodzi. W międzyczasie przygotujemy masę serową. Teraz zajmiemy się zmieleniem twarogu, czyli do miksera wkładam już twaróg i mielę go razem ze śmietaną. Gdzieś mniej więcej w połowie mielenia dodaję śmietanę 36. Po zmieleniu masa serowa powinna wyglądać mniej więcej w ten oto sposób. Następnym krokiem będzie ubicie jajek razem z cukrem oraz cukrem wanilinowym. Do ubitych jajek przekładamy ser. Przełożony ser miksujemy razem z jajkiem. Na sam koniec dodajemy 3 łyżki mąki ziemniaczanej.
Ponownie wszystko razem łączymy. Spód już jest schłodzony. Wylewamy na niego gotową masę serową. Tak przygotowany sernik wkładamy do piekarnika nagrzanego na 200 stopni na 20 minut. Później zmniejszamy temperaturę do 130 stopni i pieczemy około 1 godziny do suchego patyczka. Sernik już upieczony. Wygląda tak. Możecie go już zostawić w takiej formie i podawać oczywiście. Ja jednak wolę, jak jest polany czekoladą. Oto efekt końcowy. Sernik wygląda tak. Po resztę przepisów zapraszam na kanał Kuchniujemy. Jeżeli Wam się podobało, kciuki w górę. Do zobaczenia, cześć.